Wszyscy mają mambę? Mam i ja, brawo. Tak, zaraz zaczniemy nagrywać. Wiadomo. A, i byłeś w Gdańsku? Rozumiem. I nie znalazłeś żurawia? Nie ma żurawia, nie było żurawia żadnego. Dzień dobry, kochani. Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Prosto z Kenela. Cieszymy się bardzo, że jesteście z nami, bo po raz kolejny mamy kilka informacji o tym, co dzieje się u nas, jakie mamy plany. Zaczynamy od najnowszej informacji, mianowicie tak, rzeczywiście spadliśmy ze schodów. Na szczęście Aresowi nic się nie stało, a moja kostka i żebra się zagoją niedługo, ale dziękujemy Wam bardzo za te ogromne słowa wsparcia. Idziemy dalej. Ostatnimi czasy byliśmy w Gdańsku. Rzeczywiście był to spontaniczny wypad, natomiast jest to związane z tym, co planujemy i o czym już mówiliśmy a propos zakupu Aresobusa. Mianowicie w lipcu planujemy odwiedzić kilka większych miast, tak żebyście mogli nas poznać osobiście. Planujemy odwiedzić Poznań, Łódź, Wrocław, no i oczywiście ponownie Trójmiasto. O tym będziecie informowani na bieżąco po to, żebyśmy mogli razem wygospodarować trochę czasu dla siebie i żeby wszyscy mogli poznać Areska, prawda, Aresku? Nie chcesz poznać nikogo? No nieprawda. Chcę, oczywiście, że chcę. Idziemy dalej. Cały czas jeździmy do Lunki. Ostatnimi czasy również prosiliśmy o zgłaszanie się osób, które będą chciały, żebym przyjechał na masaż do ich psiaków i kilka osób się zgłosiło i już niedługo poinformujemy Was o tym, do kogo jeszcze będziemy jeździć i komu jeszcze będziemy pomagać. Prawda? No prawda, moje kochanie. Brawo, brawo. Tak jest. No, dokładnie tak. Będziemy pomagać, prawda? Oczywiście, będziemy pomagać. I na koniec oświadczenie królowej Szmunci Wędzonki. Oświadczenie Madame Szmunci Wędzonki, pierwszej samozwańczej królowej na wózku Aresa, miłościwej samej sobie, zawierzonej w swej miłości kanapce z szynką i serem, litościwej, nieugiętej w wierze w jedzenie, namaszczonej przez nią samą, samej sobie i tylko sobie. Jako wasza królowa i księgowa przypominam, że jesteśmy fundacją i dzięki waszym wpłatom możemy wieść radość nie tylko na ekranie, ale też w rzeczywistości. Dlatego tu jest numer konta, na który możecie bez krępacji nas wesprzeć. Nie dziękujcie. Wasza królowa, Madame Szmunci Wędzonka.
Zaglądajcie na nasz kanał na YouTubie, bądźcie z nami na Facebooku, no i pamiętajcie również o naszym profilu na Instagramie. Dziękujemy, że jesteście z wami. Razem wieziemy radość. Miłego tygodnia i do zobaczenia. Takie ciastki. Wątrobianku, ty też byłeś w Gdańsku, powiedz mi. A co to za branie ciastek tak sobie, Wątrobianku? Co? A patrz, patrz, patrz. Ręka, która bije.